Hej, siemanko, siemanko, Pan Automacik z tej strony, Białystok. Jestem właśnie na montażu napędu do bramy garażowej. Napęd wszystkim znany hg600 z CAMe, hg1000. To jest podobna konstrukcja, znaczy ta sama konstrukcja, tylko inny silnik. Ale większość pewnie nie czyta instrukcji do końca. Wiecie, że ekologia, ekologia. I tutaj też już dopadło ten napęd, ekologia dopadła. I jest tryb standby. I można się zdziwić, że napięcie na 24 V nie ma. Zaraz Wam pokażę. No i zobaczcie, tutaj mam multimetr. Tutaj zobaczcie, zmierzę dla Was napięcie. I będzie zdziwienie, kurde, nowy automat nie działa, nie działa, ja cię, co jest? Słuchajcie, standby, standby, nowe automaty tak już mają. Zobaczcie, jak wyłączyć ten standby. Naciskamy ustaw, przytrzymujemy ciągle, aż pokaże się czwórka, na czwórce puszczamy. Zobaczcie, jest różny poziom można ustawić, tak? Ale trzeba ustawić 0, żeby to wyłączyć. I fajnie, że chociaż to można wyłączyć, tak? I zobaczcie, teraz jest napięcie. Także jeśli takie materiały są dla Was pomocne, oczywiście zapraszam do subskrypcji, komentowania i udostępniania tych moich pierdół. A mówię, a taka mała pierdoła, bo wiecie, rzadko kto kiedy czyta instrukcję do końca. Ja za Was to robię, także pozdrawiam, Pan Automacik.